Witajcie przenajlepsi widzowie kanału Jowialne Zbieractwo, gdzie regularnie przyglądamy się nabytym grom na konsolę PlayStation 3. Dziś odcinek wyjątkowy, bo ostatni opatrzony dwucyfrową liczbą i jak wszystko dobrze pójdzie, od przyszłego tygodnia filmy będziemy numerować trzema cyframi. W związku z tym pozwoliłem sobie w komentarzach pod ostatnim odcinkiem poprosić jednego z Was o wybór tematu dzisiejszego spotkania. A zatem czas rozwikłać znaczenie tytułu prezentowanego odcinka zakręconego niczym ogon warchlaka. Moi drodzy, przed Wami świńska ekipa, czyli G-Force, nie mylić z tymi drogimi kartami graficznymi. Świat zwierzątek będących bohaterami bajek jest wypełniony po brzegi i zdawałoby się, że nie ma tam już miejsca dla żadnych nowych gatunków. A tymczasem akces do uniwersum disneyowskiej fauny zgłasza świnka morska, czyli coś pomiędzy chomikiem a bobrem i choć nazwa sugeruje inaczej, protagonista gry Załoga G woli piasek i sianko zamiast morskiej wody. Disney po raz kolejny postanowił namieszać w głowach bąbelkom i tym razem próbuje nam wmówić, że ten sympatyczny gryzoń pracuje dla FBI. Agent, ale nie byle jaki, bo nasz ludzik świnka, którym sterujemy przy pomocy pada, doskonale odnajduje się w świecie najróżniejszych gadżetów, sprytnie wykorzystując je w rozgrywce. A ten z kolei najprościej można określić jako platformer z elementami akcji. To zaś przeciwko czemu stajemy do walki, to hordy zbuntowanego sprzętu AGD. Jednakże jeśli chcecie wiedzieć więcej o tym absurdalnym wycinku fabuły, odsyłam Was do filmu animowanego z 2009 roku pod tym samym tytułem. Tak, gra jest częścią kampanii marketingowej związanej z promocją bajki dla milusińskich, więc po raz kolejny mamy do czynienia z agresywnym, bezwzględnym dojeniem franczyzy. Ale czy tylko? Ocena na Metacritic wyraźnie wskazuje na całkiem solidnego średniaka i tu taka ciekawostka, gra jak na produkt przeznaczony raczej dla młodszego odbiorcy jest całkiem długa i jej przejście zajmuje między 7 a 8 godzin. W sumie nieźle jak na tego typu produkcję. Niestety gracze narzekali, że choć tytuł odnosi się do załogi, to sterujemy tylko jednym jej członkiem, nie licząc pomocnika muchy wypuszczanej niczym uzbrojony dron na skupiska bezbronnych cywili. Większość z nas pewnie omija takie gry szerokim łukiem i szansa, że bieganie i strzelanie świnką morską kogoś zainteresuje, jest raczej znikoma. Mimo to namawiam do przekonania się na własnej skórze, czym jest Załoga G, bo może ma ona w sobie coś, co złapie was tak mocno, że wypuści dopiero po napisach końcowych. O ile w ogóle będziecie chcieli stanąć u progu ekranu startowego. Zachęceni opowieścią o świnkach przechodzimy do oględzin chlewika. Pudełko całe, bez większych uszkodzeń. Folia nieco sfatygowana, ale to raczej norma. Nie ma co narzekać. Papierowa wkładka, choć wiekowa, wciąż trzyma się nieźle. Wszystkie cztery kąty są ostre jak brzytwa.
A krawędź z tytułem gry nie posiada otarć. Zaglądamy głębiej, gdzie od razu rzucają nam się w oczy dwie pary okularów 3D. To element, którego często brakuje w używanych egzemplarzach, choć informacja na froncie okładki mówi, że jest to element dodany do kompletu. Manual choć cały, pogięty niemiłosiernie. Na szczęście dzieci, do których wcześniej należała gra, nie zdążyły go podrzeć. Co ciekawe, płyta z wierzchu prezentuje się wybornie, a po zafundowaniu jej przewrotu stwierdzam z radością, że ominęło ją bąbelkowe tsunami. Fotonowa penetracja ostatecznie potwierdza wyborny stan nośnika. A skoro wszystkie karty zostały odkryte, możemy podsumować całość rozdaniem punktów. A teraz sprawdźmy, ile kosztuje chomiczek zwany świnką. Prastary turbosłowiański portal aukcyjny sprzedaje najtańszą kopię za 59 zł, co nie jest atrakcyjną kwotą jak na śmierdzącego gryzonia. Na OLX już lepiej, choć wciąż nie idealnie, 48 zł. Na Vinted podobnie, ale odrobinę drożej. Nasz polski cex zrównał się z OLX-em, sprzedając grę po 48 zł. Wygląda na to, że w Wielkiej Brytanii jest najkorzystniej, bo jedyne 35 zł z wysyłką po przeliczeniu. Średnia cena szpiegowskiej świni na eBay to 44 zł. Najtańszą wiarygodną ofertę w archiwum Allegro znalazłem za 8 zł, choć były też licytacje, w których nikt nie chciał przygarnąć sympatycznego zwierzątka nawet za złotówkę. Mnie udało się wyhaczyć grę na Vinted, gdzie zapłaciłem 34 zł i biorąc pod uwagę kompletność, cenę i stan, dwa najbardziej adekwatne słowa podsumowania, jakimi chcę obdarzyć ten zakup, to może być. Gra, choć nie idealna, już za moment zawędruje na półeczkę, a mnie nie pozostaje nic innego, jak do końca rozliczyć się z enigmatycznego tytułu odcinka. Jeszcze chwilę mi to zajmie, bo nadawcy przesyłki nie jest obce potwornie precyzyjne zabezpieczenie paczki. Moi drodzy, być może wolelibyście teraz obejrzeć jakąś grę z cyklu Obcy kontra Predator, ale dziś będą musiały wam wystarczyć Potwory kontra Obcy. Tym razem to nie Disney jest odpowiedzialny za pranie mózgów bąbelkom, lecz Dreamworks, czyli wytwórnia specjalizująca się w nieco bardziej zadziornych historyjkach w porównaniu do słodko pierdzących fabuł Disneya. Oto pani baba o imieniu Susan dostała meteorytem w głowę i tak zaczęła rosnąć, że ją zamknęli razem z innymi dziwadłami w strefie 51. Tam poznała pana Galaretę, super wysportowaną rybomałpę oraz insekta robaka potrafiącego łapać ofiary w sieć. W międzyczasie z kosmosu przylatuje na Ziemię wielki robot nieskory do pokojowych negocjacji. Dlatego zapada decyzja, że Susan i jej szaleni znajomi zostaną uwolnieni, by raz na zawsze rozprawić się z zagrożeniem. Gra oczywiście bazuje na filmie o tym samym tytule i w zależności od postaci, którą gramy, zmienia swój podgatunek. Mamy tu elementy platformowe, slashera, strzelankę, QTE, a nawet wyścig. Ponadto twórcy udostępnili tryb kooperacyjny, dzięki czemu można przed ekranem naraz zająć uwagę dwóch bąbelków. Podobnie jak wcześniej omawianej załodze G, grze można poświęcić sporo czasu. Portal How Long to Beat podpowiada, że z lizaniem ścian wychodzi nawet 15 godzin, co jest całkiem niezłym wynikiem. Sama rozgrywka prezentuje się dość sympatycznie.
Co ciekawe, tym razem wersja na PS3 z wynikiem 66 na Metacritic plasuje się na pierwszym miejscu wśród wszystkich wydań. A wiedzieć wam należy, że dojenie franczyzy miało miejsce na większości dostępnych w owym czasie platform. Choć może wynik nie wydaje się imponujący, spora część użytkowników uznała grę za całkiem fajną, a reszta narzekała, że jest zbyt repetytywna i nadaje się wyłącznie dla dzieci. Osobiście nie mam z tym problemu. Lubię żygogenną, kolorową grafikę i polecam wszystkim, którym nie przeszkadza bajkowa konwencja. W końcu nie zapominajmy, że gra jest gra i co by o niej nie powiedzieć, zawsze jest chwilowym wytchnieniem od walącej po ryju rzeczywistości. Po jakże merytorycznej prezentacji przyjrzymy się zawartości fizycznego wydania. Pudełko używane, ale całkiem ładne, co się objawia w cieszących oko refleksach świetlnych. Okładka też całkiem tego nawet i owszem. Niestępione kanty i nieobtarte brzegi wprawiają w dobry nastrój. Wnętrze, które właśnie przed wami otwieram, zawiera spodziewany zestaw obowiązkowy. Przyjemnie błyszczący manual, aż prosi, by ktoś go w końcu przeczytał. Niewykluczone, że gra nie spodobała się poprzedniemu właścicielowi i nie miała zbyt wielu okazji, by posiedzieć w konsoli, o czym może świadczyć wyborny stan krążka. Wynik testu na wycieki światła nie pozwala się do niczego przyczepić. A skoro mamy już za sobą te potworności, teraz będziemy obcować z przyznawaniem gwiazdek. Rzućmy okiem na ceny i mam nadzieję, że te przez lata nie zdążyły urosnąć do monstrualnych rozmiarów. Niestety 54 zł na Allegro to nie jest poziom jak za darmo. Na OLX ktoś wystawił najtańszą kopię za 49 zł, co nadal nie napawa optymizmem. W tej chwili na Vinted brak. Podobnie jak w przypadku załogi G, cex wycenił potworusy na 48 zł z wysyłką. A w brytyjskim ceksie wychodzi taniej, bo złotych 40, co jest najtańszą kwotą w całym zestawieniu. Średnia cena na eBay to 44 zł. W archiwum Allegro najtańszą sztukę znalazłem za 15 zł. Prezentowany egzemplarz nabyłem za złotych 40 z wysyłką i choć nie jest to magiczne dwie dychy, odczuwam satysfakcję ze względu na dobry stan zachowania. Gra wędruje na półeczkę, gdzie wyląduje obok innych adaptacji od DreamWorksa czy Disneya. Trochę ich już tam leży i wciąż sporo zostało do zebrania, o czym opowiemy sobie w kolejnych odcinkach. A teraz pozostaje tylko podsumować bieżące zakupy. Mam nadzieję, że już przyzwyczailiście się do tego, że tytuł odcinka niekoniecznie jest tym, czym może się wydawać i świnia świni nierówna, a tym bardziej obcy obcemu. Mimo to mam nadzieję, że czas spędzony na opowieści o gryzoniach i potworach uznacie za tak samo stracony jak scrollowanie shortów ze śmiesznymi zwierzątkami. Dziękuję, że mogliśmy się spotkać po raz kolejny. Nie zapominajcie proszę o nakarmieniu algorytmu. Do następnego. Dej Boże zdrowie! A co się zaś tyczy liczb, uprzejmie donoszę, że jeszcze kilka dni temu półeczka dźwigała na swych pilśniowych barkach 270 gier, ale w tym tygodniu doszły kolejne, co w sumie daje 273 sztuki. W związku z tym długość półeczki wynosi już 3 metry i 83 centymetry.